Cześć, witam Was w kolejnym odcinku alfabetu wagonów pasażerskich PKP. Dzisiaj litera R jak RIVAROSSI i zdecydowanie same wagony, zestawy wagonów są w zasadzie jednego typu. Ciężko właśnie powiedzieć wagony, bo są to składy wagonów pasażerskich, składy zespolone. Wszystko to jest jednego typu, to jest tak zwana bipa. Jedyne w czym tutaj się te zestawy różnią, to jak widzicie oczywiście wielkością pudełka, co za tym idzie, domyślamy się, że w środku jest tych członów mniej bądź więcej. Te na samym dole to są zestawy czterowagonowe, w środku trójwagonowe i na górze dwuwagonowe. Posiadam wszystkie zestawy z piątej i szóstej epoki, jakie były wydane przez firmę RIVAROSSI w oznaczeniach PKP i tam jedno przewozów regionalnych. Natomiast nie jest to komplet w tym temacie, dlatego że firma RIVAROSSI chyba zdaje się w tym roku, a może w ubiegłym, w każdym bądź razie ostatnio wydała również takie zestawy z czwartej epoki, zdaje się z Poznania, a drugi nie wiem, czy też gdzieś tam z Torunia, z Chojnic, gdzieś z tamtego regionu, tego nie pamiętam, bo nie kojarzę, bo aż tak mnie to nie interesuje. Różnią się od obecnych między innymi tym, że mają ścięte dachy na końcach składów. Te wszystkie, które tutaj mam, nie mają. Zestawy znacie oczywiście z filmów, one nieraz jeździły, chyba każdy z nich jeździł, także wiadomo, o co chodzi, niektóre też były w unboxingu, ale teraz szybciutko Wam je przedstawię, co to są za zestawy. I już sięgam pierwszy zestaw, tak zwana jajecznica, to ze względu na schemat malowania, zestaw dwuwagonowy. I wszystko mamy ładnie opisane tutaj na etykietach. Ten zestaw z Legnicy, epoka 5A. Proszę bardzo, tak to wygląda. To już pierwszy za nami.
Szybciutko. Drugi taki sam, już bez otwierania pudełka, natomiast przypisany do Opola. Tak samo epoka 5A. Kolejny trójwagonowy, Oliwka. Już pokazuję, ściągam te plastiki. Swoją drogą firma RIVAROSSI perfekcyjnie pakuje te modele, to już kiedyś, zdaje się, wspominałem. Też warto jeszcze raz to podkreślić. Skąd pochodzi tutaj ten, do jakiej stacji są przypisane te trzy wagony? Do stacji Poznań, z tego co widzę. Szare dachy i już. Kolejna trójka za nami. Przepraszam, pierwsza trójka to jest kolejna trójka. I tu mamy stację Chojnice. Też Oliwka, też warto zwrócić uwagę, napis PKP jeszcze nie w trumience, bo no to jest tuż przed wprowadzeniem tego nowego znaku epoka 5B, co by nie było jednak późniejszej niż te jajecznice. Chojnice jeszcze nam się tutaj pojawią. O, i to dokładnie pojawić by się mogły teraz, ale chyba troszeczkę tu przestawię te modele. Będziemy szli zgodnie z chronologią. To muszę pudełka przestawić. O, i ten zestaw to jest zestaw ze Skarżyska. Nie wiem, czy to nie jest ostatni, który trafił do mojej kolekcji, bo warto jedną rzecz powiedzieć, taki jeden komentarz. Te zestawy wszystkie niestety były drogie. To kosztowało naprawdę i kosztuje spore pieniądze. Nie jakoś przesadnie, tak? To nie jest cena zestawów firmy Acme, to nie jest Polonia. Niemniej jednak cena wyjściowa w sklepie to było około 800 zł. Nie wiem, czy nie była taka na stałe niemalże ustalona, która się powielała w wielu sklepach, 780 zł. Jak gdzieś ktoś miał jakieś rabaty, to można to było wyrwać taniej. Niemniej jednak i tak zawsze te ponad 700 zł trzeba było za to zapłacić, nawet na rynku wtórnym, jeśli ktoś chciał kupić zestaw używany. I te zestawy dosyć długo były w sklepach, być może jeszcze w niektórych w dalszym ciągu są i nagle zniknęły. Nagle zniknęły i zaczęły rosnąć w cenie. Oczywiście nie jakoś tam spektakularnie, ale zdarzało się, że oferty na Allegro dochodziły do 1300-1400 złotych i uwaga, jakoś na wiosnę pojawiły się znowu te dwa zestawy ze Skarżyska, a drugi z drugi z Rzeszowa, który Wam za chwilę pokażę, pojawił się znowu w dwóch, trzech sklepach jakiś dodruk i cena znowu spadła. Bo tak naprawdę nie ma zbyt wielu chętnych na zestawy wagonów z piątej epoki, zwłaszcza że jednak trochę one kosztują. Stąd, jeśli macie ochotę nabyć taki zestaw, który jest w sklepie, to polecam, żebyście go nabyli, bo taniej raczej nie będzie, a jedyne co, to może być drożej. I jeszcze raz powtórzę, że nie wiem, które są dostępne, ale na pewno powinny być te nowe, to znaczy z czwartej epoki i jeśli się zastanawiacie, to nie czekajcie. Ja pamiętam, poszukiwałem dosyć długo tego Skarżyska, a zdaje się, może go kupiłem nawet w cenie takiej fabrycznej, bo nie pamiętam, ale wiem, że z jakimiś takimi modelami, które długo poszukiwałem, miałem o tyle szczęście, że pojawiły się nagle w sklepie i kupiłem za cenę emisyjną. Dobra, wspomniany drugi zestaw oliwek z Rzeszowa. Jeszcze tylko chciałem zwrócić uwagę, to było też przy tamtym zestawie, że dalej mamy oliwkę, ale już logo PKP z trumienką, to jest epoka piąta B. Dachy szare. Odcienie tej oliwki między zestawami nie są identyczne. Raz są bardziej zielone, raz mniej. Także identycznie to nie jest. Zakładam, że pewnie zgodnie z oryginałami. To był zestaw z Rzeszowa, epoka piąta B. Kolejny już mamy wyraźną zmianę szaty graficznej. To jest zestaw z Torunia. Jak widzicie, barwy tak jak na Bohunach, błękitno-żółte, ale logo PKP jeszcze w trumience, tak jak również na wielu Bohunach. Jakże znane nam malowanie. I znowu 4 sztuki. Ten zestaw był bardzo długo dostępny, nie znajdywał specjalnie nabywców, ale już dostępny zapewne nie jest. To był zestaw przedostatni i jak zgodnie z chronologią sobie postępowaliśmy, tak teraz chronologicznie tutaj dochodzimy do zestawu ostatniego, najmłodszego epokowo, to epoka szósta i znowu zestaw błękitno-żółty, ale już w oznaczeniu przewozów regionalnych. To jest model zespołu tych wagonów, który, uwaga, Całkiem niedawno został odstawiony w Chojnicach. To niedawno, no mi tak się cały czas wydaje, że to na dniach, bo to już jest w tym czasie, kiedy ja się interesuję tutaj kolejami, modelarstwem, ale to już jednak lata lecą. Wydaje mi się, że w zeszłym roku albo 2 lata temu był odstawiony, tak że mówię całkiem niedawno, jeszcze ze znajomym rozmawiałem, on tam się w jeden z ostatnich kursów wybrał tą bipą. No i tak, też nie wiem, czy tutaj czegoś nie przekłamię, ale coś mi się kojarzy, że gdzieś się kiedyś natknąłem na jakąś notkę, że zestaw ten wagonowy już pozostanie, że zostanie zachowany dla potomności, że czy jest na dobrej drodze do wpisania w rejestr zabytków, czy został już wpisany, stąd no, ocaleje. Skąd pochodzi? Tutaj jeszcze już sobie spojrzę na pudełko, ale tak, to jest, zgadza się, to jest właśnie ten zestaw z Chojnic. No, właśnie. Też znacie doskonale ten zestaw z filmów. Dzięki niemu tam chyba są ze dwa odcinki Regio Tura. Nakręciłem jeszcze jakieś inne. Zdecydowanie parę razy ten zestaw na makiecie u mnie się przejechał. Co teraz mogę jeszcze powiedzieć o tych zestawach? Może już przy tym ostatnim. Zestawy mają oświetlenie końca składu, ale też jak widzicie z moich filmów, niestety świecą się z obu stron, do tego słychać przydźwięk jakiś, coś tam, jakaś elektronika brzęczy i praktycznie do każdego zestawu należałoby zamontować dekoder do oświetlenia i tym dekoderem podczas jazdy pociągów sterować. Ja w żadnym z zestawów takiego dekodera zamontowanego nie mam. Nie mam również zamontowanego oświetlenia. Są to zestawy dziewicze takie, jakie były do kupienia w sklepach. A z tego co wiem, to można całkiem ładnie sobie uzbroić te modele, między innymi w oświetlenie. Też znajomy mi mówił, że ma w taki fajny sposób założone oświetlenie, że włączanie oświetlenia jest osobno w każdym z członów i może to zapalać niezależnie. Co jeszcze? No i oczywiście oświetlenie końca składu z żądanej strony, tak żeby to było właściwie. To jest o tyle fajne rozwiązanie, że raczej niespecjalnie widywałem, żeby ktoś w każdym wagonie pasażerskim montował oświetlenie końca składu. O ile oświetlenie, ludzie sobie oświetlają wagony i jeżdżą z oświetlonymi, to dodatkowo oświetlenie końca składu to już nie do końca. Wiadomo, że też taki wagon Pasażerski musi być do tego przystosowany. Przykładowo tiligi nie są przystosowane, bo znaki końca składu mają namalowane. Tu musi być tak, że musi to być przezroczysty plastik, tak żeby można było za nim jakąś diodę czy żarówkę zamontować, żeby to prześwitywało i oczywiście trzeba to sterować. Tutaj te zestawy są już w miarę do tego przygotowane, więc droga ku założeniu tego, ku sterowaniu tego będzie prostsza jak w przypadku zwykłych wagonów pasażerskich. Co dalej? Te wagony u mnie jeżdżą całkiem, te zestawy jeżdżą u mnie całkiem przyzwoicie. Nie miałem problemów nigdy, żeby się wykolejały, coś tam się działo. Akurat, no, takie mam szczęście, każdy z nich jest ok i też wyciągnąłem parametry mojego torowiska na tyle, to były lata jakichś tam poprawek w wielu miejscach, że to wszystko jeździ bezproblemowo. Co jeszcze? Też warto zwrócić uwagę, tu te schodki, one są zrobione z elementów fototrawionych. Po ludzku powiem może, że to są po prostu blaszki. I na ogół są lekko poprzyginane, jak też tutaj widzicie, one nie są idealne. To nie to, że ja się źle obchodziłem z tymi modelami i je pogiąłem, one takie fabrycznie są na dobrą sprawę. Jak się kupi model, to by trzeba było z pesetą usiąść przez jakąś, nie wiem, szmatkę, bibułkę, delikatnie każdy z tych schodków wyprostować. To w zasadzie chyba tyle, co miałbym do opowiedzenia o tych zestawach. Też właśnie z takich rzeczy tutaj użytecznych z mojego doświadczenia. No tyle, tak? Więcej do powiedzenia nie mam. Także na tym prezentacja się tych zestawów zakończę. Innych wagonów pasażerskich w piątej, szóstej epoce firmy RIVAROSSI nie kojarzę. Nie wiem, czy tam coś starszego, w starszych epokach przypadkiem nie wydała. Być może wydała. Jeszcze mamy nieco tutaj w temacie wagonów towarowych, ale to w innej serii alfabetu. Dobrze, tym samym, tu widzicie, jeszcze mam fabryczną folię na pudełku. Tym samym kończę ten odcinek o prezentacji wagonów PKP firmy RIVAROSSI, ale to nie koniec opowieści o literze R, bo jak wiecie, pod tą literą mamy również inne ciekawe firmy, ale to w kolejnych odcinkach. Cześć!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.